Witam Was serdecznie. Chciałem Wam zaprezentować panele dotykowe, które skonstruowałem do współpracy z takimi panelami firmy Simon seria 54 Touch. Są różne: białe, czarne, srebrne, pojedyncze, podwójne, potrójne i inne. Natomiast fabryczna elektronika do nich jest bardzo droga i obsługuje tylko 230 V. Te panele, które montuje się na puszkach, są zasilane napięciem od 12 do 24 V i mają bezpotencjałowe styki w tym samym zakresie napięciowym. Także idealnie nadają się do stosowania w systemie automatyki domowej. Mam tutaj już przygotowane puszki, przygotowane wstępnie przewody. Teraz odizolujemy je i możemy podłączać pierwszy panel. Panel ma czteropolowe przyłącze, jest opisane V-in, czyli napięcie wejściowe. Ja mam to pod czerwonym. GND, czyli masa, ja mam to pod niebieskim. No i biały oraz zielony to u mnie są podłączenia do sterownika w rozdzielnicy. Można też użyć połączenia trzyprzewodowego, wtedy jeden z tych biegunów zewrzeć do odpowiedniego potencjału. No ale u mnie jest na bogato, więcej przewodów. Mamy przykręcone dwa łączniki. Już teraz działają. Możemy je przykręcić śrubkami do puszki. Tutaj puszki są dość głęboko osadzone, więc musiałem wymienić śruby na dłuższe. Ale cała ramka opiera się o ścianę, więc nie jest to żaden problem. Ogromnym plusem takich włączników niskonapięciowych jest bezpieczeństwo tego rozwiązania, ponieważ nawet dotykając mokrą ręką, no nic nam nie grozi. Po drugie, uniwersalność. Można te włączniki stosować praktycznie wszystkimi systemami smart home, bo one są niskonapięciowe.
Także czy to będzie Hue Wall Switch, czy Shelly, czy jakieś bleboxy niskonapięciowe, czy jakiś customowy sterownik na ESP, nie ma problemu, bo to jest w zasadzie, ten włącznik działa jako po prostu zwieranie styków. Tylko tyle, że nie ma tu żadnych przekaźników, styków, więc po prostu przy dotykaniu nic nie słychać. Dioda zwiększa swoją jasność, żeby po prostu dać sprzężenie użytkownikowi, że zostało wciśnięte. A w trybie spoczynku włącznik po prostu podświetla się bardzo delikatnym światełkiem, także nawet w nocy jest to fajnie widoczne, nie przeszkadza. Ok. Jeszcze można troszkę. Dobra. Mamy zamontowany taki zespół włączników. No i teraz musimy na to zamontować panel. Tutaj będzie montowany czarny panel. Panel ma takie ząbki po 6 na każdy włącznik i one tutaj mają otwory. Także spróbuję to wycelować. I teraz proszę zwrócić uwagę na to, że po włożeniu panelu zaświecą się, o, nie wyszło, zaświecą się obydwa włączniki. Włączniki mają taką automatyczną kalibrację. O. I one po paru sekundach dostosowują się do aktualnej przeszkody i znowu działają. Także cały montaż.